Jesteśmy po meczu T K M drugiej lidze, jest z nami trener Dawid Santos oraz e, zawodnik Bartek Pietras. Może zacznę od trenera. E, trenerze, e, czy jesteś zadowolony ze swoich graczy, z postawy swoich graczy? Wiemy doskonale, że T K M leży w innym położeniu niż Koszalin w lidze, ale no, czy postawa była dobra?
Otra vez.
Uh, I think it was a, another good game for us to, to keep growing. I am kind of happy with, with how the players did, because they didn't surrender. It's something good about our team that they never surrender. We keep working until the, the end of the game every time. We have really good uh, moments like the second quarter where we do really good uh, defense and, and we were able to, to play the, the game we want to play, being running, trying to do fast break and get easy baskets. But sometimes we are not experienced enough and, and we are struggling with, with these situations. But mm, in general, I can say I'm kind of happy with, with the work of the guys.
Trener mówi, że jest całkiem zadowolony z postawy naszych zawodników. Jak wiemy, jesteśmy młodą, niedoświadczoną drużyną. Czasem bardziej nas kosztuje, żeby wejść w, w mecz. No, dzisiejszy mecz pokazał, że, że potrafimy się postawić wyżej postawionej drużynie, bardziej doświadczonej, takim jak jest Koszalin, co pokazała druga kwarta. Ostatnie tygodnie dobrze pracujemy i, i po prostu jesteśmy w trakcie budowania czegoś i, i jesteśmy na, na dobrej trasie, żeby, żeby wydostać to, co najlepsze w nas i, i będziemy kontynuować tą pracę. Także całkiem zadowolony.
To, to jeszcze może kontynuując, nad jakimi elementami pracujecie na, na treningach właśnie, do, do czego zmierzacie? Bo mówisz, Bartek, że zmierzacie, do czego zmierzacie?
¿Cuál es nuestro objetivo? ¿En qué trabajamos diario? ¿En qué queremos mejorar?
Uh, we have a lot of different objectives. The objective of the club, of this team and every team on the club, is to develop the players, to make the, the players grow. Is our main objective, uh, and we are working on this every day. We are trying to do this by uh, letting them play uh, good basketball. For me, good basketball is trying to press full court, playing one-on-one defense, uh, full court and half court, obviously, trying to share the ball, letting them have some space to make their own decisions and reading the game all the time, but at the same time, trying to make them learn some sets and learn what they have to react to, to every action. I think this is the, the, the main goal for, for our team. Then we have two competitions. In under nineteen, we try to, to compete a little more because we are a good team in, in that competition. In second liga, we are struggling a little bit more, but it's, it's perfect space for them to, to get good minutes and to try to, to grow and put all this, this work.
Tak jak trener powiedział, głównym celem klubu jest przede wszystkim rozwój tych młodych zawodników, żeby stawali się coraz lepsi. Na treningach pracujemy nad grą jeden na jeden, nad takimi podstawami koszykówki, pressing jeden na jeden, podstawy koszykówki, a potem dochodzą gdzieś tam sety.
Tutaj chłopacy grają tak naprawdę w trzech, nawet rozgrywkach, mają swoje U dziewiętnaście, gdzie starają się bardziej rywali-, rywalizować. Mają trzecią ligę, mamy też właśnie drugą ligę, gdzie trochę bardziej nas to kosztuje, ale myślę, że zderzenie się z takim, z rzeczywistością to przy-, przyszłościowo na długą metę też jest dobre i no, głównie, głównie na tym się skupiamy.
To do Ciebie, Bartek, jak to się stało, że wróciłeś do Włocławka? Czy to bardziej właśnie powrót do, do miasta, czy rola trenera tu miała znaczenie?
E, tak, znamy się z trenerem.
Bo wiemy, że się znacie. No.
Trener Dawid był asystentem, kiedy ja wyleciałem po raz pierwszy do Hiszpanii. A jak ja się tutaj trafiłem, e, no cóż, na pewne rzeczy nie mamy wpływu, tak jak zdrowie, kontuzje. Ja wyleciałem w tym sezonie na początku do Hiszpanii ponownie, do czwartej ligi E B Y, ale niestety tam kontuzja kolana spowodowała, że musiałem wrócić do Polski i się doleczyć i, i uśmiechnąłem tutaj się do klubu swojego rodzimego, żeby mi pomogli wrócić do zdrowia, do, do formy. I, i ja też staram się odz-, odwzajemnić tą pomoc i, i pomagać tutaj trenerowi, chłopakom, dawać jakieś cenne wskazówki, trochę doświadczenia i taka obopólna, obopólna pomoc występuje u nas.
Czyli być może nie skończy we Włocławku sezonu, że wróci do pierwszej ligi.
Na ten moment nie wiem, możliwe. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. No na razie czuję się coraz lepiej, kolano też coraz lepiej. Na razie tutaj działamy z chłopakami, walczymy i, i na tym się skupiam też.
Jak ty kolegów oceniasz, tych chłopaków właśnie? Jesteś bardziej w roli też, czy na boisku doskonale, sportowo jak najbardziej, ale też czy w szatni jesteś mentorem?
Znaczy, powiem tak, no czasem jak trzeba, to, to się odezwę, coś podpowiem, jak chłopacy coś potrzebują, to zawsze, zawsze, zawsze pomogę. Ale mówię, no tu mi się wydaje, że trener doskonale sobie radzi jakby w tej kwestii. Ja ewentualnie jak ktoś ma ochotę, czy jak widzę coś, co ktoś może po-, poprawić, to, to zawsze podpowiem, pokażę, jak to się zro-, jak to się robi. I, no i tyle właściwie.
No to wróćmy do trenera. Jaki jest ogólnie cel rozgrywek w drugiej lidze? Bo pytałem, rozmawialiśmy, trener powiedział o postawie na boisku i na treningach, ale ogólnie jaki jest zamysł gry w drugiej lidze?
¿Cuál es el objetivo para Segunda Liga?
Our,
I jakby porównać do hiszpańskiej ligi jeszcze, to, bo wiemy, że tam też jest.
Y, con, con, y comparando con la Liga en España.
uh, our objective in, in Second Liga is, is the same, is, is develop the players, is the main objective. We would like to try to win every game, uh, that we play because we, we practice for this, but it's not the main objective. The main objective is try to develop the players and, and make them grow, and I think we are doing a, a good job in here.
And in, in comparison with, with the Spanish league, I think that uh, this level is similar to the third, uh, Tercera F E F, we call it in, in Spain. And in Spain we have similar academies, similar clubs who do the same, who use this space with uh, more experienced players to play the younger, the younger players and make them uh, go out of their zone of comfort, because they are, they can uh, play really good basketball against the guy of their, of their age, but uh, they are struggling when they play with more experienced guys, and I think this is perfect for them to, to grow. So we can say it's similar with the work we do in Spain that we are trying to do in, in here in Włocławek, and I know other different clubs in, in Poland.
E, Głównym celem jest znowu rozwój młodych zawodników, no i oczywiście zawsze grać o zwycięstwo, jak tylko się da. I trener porównał tą drugą ligę do, do trzeciej F E B hiszpańskiej, gdzie też jest dużo klubów z, akademia, z akademią, gdzie jest kilku weteranów na drużynę i właśnie głównie się rozwija tą młodzież, bo czasami jest tak, że, że młodzi zawodnicy po prostu nie chcą wyjść ze swojej strefy komfortu, a ci starsi zawodnicy po prostu czasem potrafią dobrze zmotywować i, i pokazać czasem, że, że nie da się po prostu tak o po prostu wyjść i sobie pograć na boisko, tylko no, trzeba się trochę pofatygować.
E, Jak wygląda praca e, w akademiach Estudiantes Madryt, Real Madryt, e, Centro Madryt, Centro Madryt? Czy to, co robimy w Włocławku tutaj, to wygląda podobnie? Czy to sama droga?
¿Cómo, cómo se trabaja en esos clubes? Si trabajo aquí es algo similar de lo que se hace ahí en España.
Uh, I've been really lucky as a, as a basketball, basketball coach, because I could work with really good players and with really good coaches. I have learned a lot in all these clubs you have mentioned, really big clubs in, in Spain and, and in Europe, uh, we can say. And the work we are doing in here, we are trying to bring the work uh, I have been doing all my life in Spain to here. Right now we are growing. Uh, sometimes we have uh, pain growing, we can call it, because the, the players are not ready sometimes to, to do this work. But with time and with patience and keep doing it, I think we are doing similar work that what we're doing in, in Spain. We need more time to, to keep growing on this, but I am happy, and we can say that the things we work in, in Spain, the, the way we work in Spain, we are doing similar work in, in here.
Trener mówi, że miał dużo szczęścia, bo miał okazję pracować w dużych klubach z, ze świetnymi trenerami i to, czego się nauczył tam, stara się przekazać tutaj. Mówi, że wykonujemy podobną pracę, po prostu trzeba trochę więcej cierpliwości i czasu w, w pewnych kwestiach, rzeczach i po prostu czasem to więcej kosztuje, ale staramy się podążać tą samą drogą, co te największe kluby.
iść tą ścieżką właśnie.
Jak, Bartek, oceniasz e, pracę z trenerem? Bo jak już wcześniej mówiłem, znacie się e, z czasów e, z Hiszpanii, ale jak praca teraz, jako pierwszego trenera tutaj, e, trenera Santosa wygląda?
Praca jest super, uważam. No, trener zwraca uwagę na, na szczegóły. Yy, W ciągu tygodnia, wiadomo, czasem ma, jest tych więcej meczy, więc jest mniej treningów. Czasem jest na odwrót i po prostu z czasem, który dysponujemy, to po prostu wy- wykorzystujemy to na maksa. Yy, W poszczególne dni skupiamy się na poszczególnych rzeczach. I no, uważam, że trener wykonuje super robotę i tak jak powiedział, no, z czasem i z cierpliwością po prostu do skutku powałkujemy pewne rzeczy, bo nie- niektórych rzeczy nie da się przeskoczyć i, i, i tak to wygląda na, na co dzień.
Okay, dziękuję, thank you, coach.
Thank you, man.
Dzięki, Bartek. E, Powodzenia e, w dalszych spotkaniach drugiej ligi, no, trenerowi przede wszystkim, a Bartkowi no, w dalszej karierze, bo no nie wiem, jak się jeszcze losy Bartek potoczą. Życzymy, życzymy jak najlepiej.
Dzięki.
Wiktor Czyżnielewski, zawodnik czy trener bardziej?
A już w tej chwili trener. Gdzieś ta przygoda moja z koszykówką na ten moment dobiegła końca. Jest to spowodowane gdzieś tam moją, moją decyzją. Jestem w tej chwili trenerem w roczniku piętnaście i, i na tym skupiam się w stu procentach.
Jak e, twoja praca t- wygląda na ten moment trenera?
Na ten moment zostałem w roczniku piętnaście, jestem tam trenerem. Prowadzimy treningi trzy cztery razy w tygodniu i, i, i zaczynamy od, od podstaw gdzieś tam, żeby przygotować roczniki, dany rocznik do, do pracy w przyszłości. Jest to proces długofalowy niż, niż patrzenie w tej chwili na konkretne wyniki. Wiadomo, każdy chce wygrywać, skupiamy się na wygrywaniu, lecz nasza praca jest w tej chwili skupiona na szerszej perspektywie.
Jaki jest cel twojego rocznika?
A naszym celem w tym sezonie jest stać się lepszą drużyną. Stać się lepszą drużyną indywidualnie i jako drużyna. Zbudować mentalność na, na przyszłe lata. Mamy rocznik zbudowany z zawodników bardziej i mniej doświadczonych, dlatego chcemy tą, tą perspektywą, na tą perspektywę zwracamy najbardziej uwagę, żeby to czy W szesnaście w przyszłym roku, czy za dwa lata W siedemnaście, gdzie będzie to rocznik mistrzowski, wtedy zawojować w województwie.
Dyrektor klubu T K M, e, pan Arkadiusz Czyżnielewski, którego chciałem zapytać o rozwój klubu, no bo tutaj druga liga T K M oczywiście, e, młodzi gracze się rozgry-, e, rozgrywają, wszystko fajnie, kibicujemy, ale jest mała przeszkoda, bo wiemy, że jest projekt, e, chyba P L K, jak dobrze mówię, czy albo P Z Kosza, żeby stworzyć Ligę Rezerw, żeby każdy zespół Ekstraklasy stworzył Ligę Rezerw. Jak to wpłynie na T K M?
Dzień dobry Państwu. Jak to wpłynie na, na dalszą działalność naszego klubu? Nie, nie jesteśmy w stanie w tej chwili dokładnie powiedzieć. Wiemy na pewno, że ta Liga Rezerw będzie stworzona pod kątem rozwoju koszykówki młodzieżowej. Będzie to działało na zasadzie, że każdy zespół ekstraklasowy będzie musiał mieć taki zespół, który będzie grał na zasadach i poziomie drugiej ligi jako dodatkowa grupa rozgrywkowa.
I właśnie jak wiekowo, bo wy- chyba określony wiek tych graczy ma być.
Znaczy się tutaj nie mamy ważnych jeszcze i dokładnych informacji. Wiemy, że to pewno będzie stawiane na zawodników młodszych niż obecnie występują w, w większości klubów drugoligowych. Co będzie dalej, trudno nam powiedzieć. My gramy w tej chwili drugą ligę zawodnikami młodymi, którzy stawiają na rozwój, chcą grać na poziomie drugiej ligi, chcą pracować w klubie razem z naszymi trenerami, no i stawiają na, na swój własny rozwój. Od czterech lat próbujemy i budujemy Akademię Koszykówki na takich trochę szerszych zasadach niż było to w wcześniejszych latach. Jesteśmy przygotowani na to i z zapleczem technicznym, i w tej chwili z zapleczem trenerskim, żeby takie działania podjąć. W tej chwili współpracujemy już ze szkołą, w której mamy ponad około dwudziestu zawodników, którzy są w klasach sportowych. Wiemy też, że będzie projekt Szkoły Mistrzostwa Sportowego we Włocławku, do którego też będziemy chcieli w jakiś sposób przystąpić i być aktywni w tym projekcie. A co okaże dopiero w momencie, gdy będą jakieś jasne szczegóły na temat Ligi Rezerw i innych projektów.
A coś więcej o tym projekcie?
Projekt nasz jako klubowy, tworzenie akademii dla zawodników młodych, którzy chcą się rozwijać, chcą grać na poziomie ligowym, ale oprócz tego ci zawodnicy nie to, że grają tylko w swoich rocznikach, tylko staramy się zapewnić im jak najwięcej grania, czyli druga liga, trzecia liga, nawet w tej chwili nasi młodzi zawodnicy grają w lidze amatorskiej organizowanej przez rozgrywki przez miasto.
Ile razy dziennie trenujecie? Dwa, trzy razy dziennie?
Trenujemy indywidualnie dwa razy dziennie, plus do tego zajęcia w grupach, a jeżeli potrzeba, to są też zajęcia dodatkowe na prośbę zawodników. Trenerzy starają się w ten sposób ich wesprzeć. Oprócz tego trenujemy Bardzo dużo w tej chwili na siłowni z trenerką przygotowania motoryczno-fizycznego. Tam zawodnicy mają rozpisane swoje plany treningowe i widzimy tego już widoczne efekty.
Tu zaczyna się trener, trening Anwilu właśnie za naszymi plecami, ale nawiążę właśnie do Anwilu. Czy treneru widzi jakąś w niektórych zawodnikach przyszłość, że mogą wesprzeć właśnie Anwil w Ekstraklasie?
Co do tego nie chciałbym się za mocno wypowiadać. Owszem, my, my po to tworzymy tą e, akademię, żeby szkolić tych zawodników. E, Wybory są e, naszych zawodników do pomocy w, i pracy z Anwilem. W tym roku mamy Adama Modrzejewskiego, Kacpra Pabiana, którzy uczestniczyli aktywnie w okresie przygotowawczym. W tej chwili Adam akurat jest kontuzjowany. Kacper w miarę możliwości pracuje indywidualnie z trenerami z Anwilu.
No tak, ale są zawodnicy, którzy grają w pierwszej lidze, na przykład Nikodem Biliński.
Tak, owszem, mamy kilku zawodników w Polsce, którzy pochodzą z Włocławka.
No tak, Bartek Pietras zresztą tutaj.
No tak, wrócił do nas Bartek Pietras w tej chwili po, po kontuzji. No, chciał nam pomóc, my jak najbardziej żeśmy go do tego zaprosili. Ale tak jak wspomniał pan redaktor wcześniej, mamy zawodników, którzy grają w Polsce w pierwszej lidze. Mamy też w Ekstraklasie naszych zawodników, wychowanków. No i tutaj ta nasza praca przynosi efekty, że na dzień dzisiejszy około piętnastu zawodników pochodzących z Włocławka gra w drugiej lidze, w pierwszej lub w Ekstraklasie.
Prezes klubu T K M, pan Przemysław Podlewski, którego chciałem zapytać o przyszłość T K M-u.
Dzień dobry, witam.
Jakie są plany na rozwój klubu na bliższą i dalszą przyszłość?
Klub cały czas się rozwija, wzmacniamy nasze kadry trenerskie. Właściwie w każdym tygodniu przychodzą nowi zawodnicy z różnych, nie tylko z Włocławka, ale też z innych miast, bo tak naprawdę mamy młodzież spoza Włocławka, z Sopotu, z Gdańska, z Dąbrowy Górniczej, z Krakowa, z Łodzi, z Inowrocławia, z Płocka. Jest to młodzież, która chce trenować u nas we Włocławku, w naszym T K M-owskim klubie, która tutaj też przenosi się na cały rok szkolny, trenuje z nami, uczy się we Włocławku i tutaj prowadzi swoje życie.
A jak w przyszłości będzie wyglądać druga liga? Bo y, można usłyszeć, że jest plan y, P Z Kosza czy P L K, żeby była Liga Rezerw y, Ekstraklasy, y, y, drużyny Ekstraklasy. Jak to uderzy w drugą ligę aktualną T K M?
E, Wiemy o tym, doskonale o tym wiemy, śledzimy wszystkie zmiany, zmiany tak naprawdę żadne regulacje jeszcze nie zostały wprowadzone, nikt do końca nie wie, jak to ostatecznie ma wyglądać. Niemniej ja już tutaj spotkałem się z panem prezesem Łukaszem Pszczółkowskim, prezesem klubu Koszykówki Włocławek.
E, Jasno mu zasygnalizowałem, że jesteśmy gotowi do współpracy, e, do tworzenia tej ligi e, rezerw. E, Mamy w tym zakresie duże doświadczenie, ponieważ u nas druga liga e, funkcjonuje już od lat i dlatego e, wiemy, jak to wszystko poukładać, jak to wszystko zorganizować. E, Nasz koordynator czy nasi trenerzy w tym uczestniczą na co dzień i tak naprawdę e, jesteśmy w stanie bardzo pomóc wrę- lub wręcz e, wyręczyć klub koszykówki e, w tworzeniu i wprowadze- wprowadzeniu Ligi Rezerw. Tak jak powiedziałem, e, rozmawiałem z Łukaszem e, Pszczółkowskim i jasno mu zadeklarowałem, że T K M Włocławek jest gotów tutaj do e, współpracy na każdym polu. E, Zarówno my jesteśmy też otwarci na e, współpracę z innymi klubami z Włocławka, ponieważ ta Liga Rezerw ma dotyczyć e, młodzieży z Włocławka, z okolicznych e, miejscowości. E, Ma być to tak naprawdę przyszłość e, koszykówki polskiej, koszykówki włocławskiej i jesteśmy gotowi tutaj do współpracy w tym zakresie na każdym poziomie.
A kiedy możemy poznać szczegóły tej współpracy w przyszłości? Jak to ma wyglądać?
E, tak naprawdę nie wiemy, bo to od nas nie zależy. My sami czekamy na regulacje, które ostatecznie wejdą i które będą dotyczyły em, właśnie tych e, drużyn, tej drużyny rezerw, tej, tych małych klubów, jak ja je nazywam. E, dlatego to jest temat otwarty i tak naprawdę w każdym czasie coś się może zadziać.
A jak wygląda sytuacja z włocławskimi grupami młodzieżowymi? Chodzi o takie małe dzieci grające w koszyk.
Mm, T K M szkoli tak naprawdę e, młodzież od maluchów do drugiej ligi. E, Zapraszamy e, wszystkie dzieci e, do grania w T K M-ie. Mamy też e, zespoły e, żeńskie, więc e, każdy, każdy znajdzie tutaj dla siebie miejsce w odpowiedniej grupie.
Dziękujemy za rozmowę i życzymy powodzenia w rozwoju klubu, no i tej drugiej ligi, o której mówiliśmy.
Dziękuję. Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.